Idziemy zobaczyć, co się dzieje na Brookhaven. I pokażę wam parę trików. Więc idzie się tu, potem się robi tak. Wiem, że już jestem mega wysoko, ale cóż. Ale to nie miało tak wyglądać. Gdzie to jest? E, co to było? Czy ja się... Trzeba iść szybko na Klub Rox. Bo zaraz będzie zamknięty. Nie, nie, nie mogę do tego odpuścić. Co w życiu? Au! Au, au, au! Dobra, tylko szybko się trzeba przebrać. Mhm. Bardzo szybko przebrać, bardzo szybko. No halo, dajcie mi coś napisać. Nie wiem, cokolwiek co założę. Ja chcę na Klub Brox. Czy Brooks? Czy Brox? Czy Bro... Szybko! Szybko! Jej! Udało mi się! Teraz tańczymy! Uhu! Udało mi się wejść na klub Brox! Uhu! Nie, nie jest teraz zamknięty! Nie zgadzam się. Bo ja, ja jeszcze będę teraz tańczyć, więc nie! Po prostu nie! To jest... Ej, co ty robisz? Czy ty chcesz mnie zwalić? Kobieto? Mm. <laughs> Nie, ja chcę tańczyć. Okej. Um. Kto krzyknie teraz najgłośniej jak umie? Teraz, w tym momencie. Krzyczymy, liczymy do pięciu. Raz. I wtedy krzyczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przypomniałam, że nie jestem sama w domu. Boże, Julka, czy ty jesteś dalej normalna? E, przypomniał mi się teraz, ale cringe ten film. Zrobiłem backflip? Backflip. Wee, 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 wee. Oj. Tu? Ała. O, oj. Wee. Oj, oj, oj.
Przecież chciałam tylko potańczyć. Ale gdzie ja jestem? Dobra. Teraz łamiemy zasady autem. Po pierwsze, jak auto jest zepsute, nie można jeździć. A my będziemy mieli ogień, czyli jest znowu zepsute. Um, najpierw będziemy latać. Autem nie wolno latać. I potem sobie dajemy największą prędkość. O nie. Boję się. Okej, trzymajcie się, zapinamy pasy. Woohoo! O. To nie jest tak szybko, jak myślałam. Myślałam, że będzie szybciej. Policja. O, o. Nie. O dobra, przewalimy jeszcze raz policję. Wii, wii, wii. Okej. Nie, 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 nie. Dobra, tak, jak się trzymacie? Wiem, że no, życie jest krótkie, ale no tak, przecież ja miałam wam triki pokazać. To czekajcie. Najpierw sobie zrobimy bylekolwiek jaki outfit. Bylekolwiek jaki. Naprawdę bylekolwiek jaki. Obiecuję wam. Bylekolwiek jaki outfit. Bylekolwiek jaki. Naprawdę. Bylekolwiek jaki outfit. Mhm. To jest naprawdę bylekolwiek jaki outfit. Naprawdę, naprawdę. Okej, więc jest trik, że tutaj się idzie i, oj, i się zaklina. Nie? Zakli- No. No, a więc się tu przepływam. Jest tutaj takie tajemne przejście. I idzie się tu. Następnie idzie się no tu. Dobra, bo mi się nie chce iść do banku, ale też jak coś, to można iść do banku. Więc, gdzie jestem? Okej. Okay. Więc jest jeszcze jedno. Można wejść na dach tutaj właśnie w szkole. Pokazuję wam już. A więc idzie się tu. M, tu, tu, tu. Potem idzie się tu. Na pewno tego jeszcze nie próbowaliście.
Idzie się tu. I potem idzie się tu. T O. I potem się kładzie. Wiecie, co się potem mówi? Ja jestem Julka. Ja jestem Julka. Ja jestem Julka! No, tak się mówi. Potem się zaskakuje i nic się nie dzieje. Dobrze. Potem... Jakie, jakie są jeszcze triki? Um, hmm. Jakie są jeszcze triki do pokazania? Ciekawe. Może sobie coś kupimy. No, chcę sobie coś kupić. Dobra, pora sobie to kupimy. Jej, będziemy mieli konika. Takiego ładnego będziemy mieli. No. Jej, kwiatuszki. Białego konika. Wow. Czemu? Ja teraz zmarnowałam sześćdziesiąt robuxów. <sighs> Ale to nie jest jakoś fajne. Mogę moje robuxy z powrotem do mnie? Dobra, schodzimy z tego konika. I kupimy sobie może jeszcze coś, co to jest. Nie wystarczy mi. Um, hmm, co to? pięćdziesiąt. Mm, nie wiem, zobaczymy. A to co to jest? A nie. Hmm, muzyka. sto dziewięćdziesiąt dziewięć. No dobra, cóż, trudno. No to ja i tak mam wydać te robuxy potem. Okay. Czekajcie. Sobie weźmiemy jeszcze nasze Lamborghini.
Czemu ja wydałam właśnie dwieście robuxów na po prostu muzykę? Julka, weź się ogarnij. Jeszcze wydałam sześćdziesiąt robuxów na jakiegoś konia. Dobra, robimy teraz naprawdę bylekolwiek jaki dom. Mamy ten. Mhm, ten wielki. Okej. Muzyka. Rap dziecięcy.
We were feeling all alone.
Dobra. Mm, to jest um, ogień. Jej, palimy dom. O. Dobra, widzowie, to było na tyle. Pa, pa.